I system Patriot to zaawansowany system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, który Polska pozyskała w ramach programu Wisła. Głównym zadaniem systemu jest ochrona przestrzeni powietrznej przed samolotami, śmigłowcami, dronami oraz różnego rodzaju pociskami, w tym taktycznymi pociskami balistycznymi krótkiego i średniego zasięgu.
I do trybuny zbliża się bateryjny moduł poszukiwawczo-uderzeniowy Gladius. Jest on odpowiedzią Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej i polskiego przemysłu obronnego na najnowsze wyzwania pola walki, wykorzystując najnowsze rozwiązania technologiczne w zakresie latających platform bezzałogowych. Jako pierwszy wóz dowodzenia, pojazd, którego zadaniem jest kierowanie misją platform rozpoznawczych i uderzeniowych. Za wozami dowodzenia podąża wóz wyrzutnia, którego zadaniem jest wystrzelenie platform rozpoznawczych i uderzeniowych. Wozy te są wyposażone w system Topaz.